Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Oto odpowiedź Pana Jezusa na słowa tych, którzy twierdzą, że można przyjąć Boga, nie przyjmując Kościoła. To nie jest prawda. Jezus mówi, kto wami gardzi, mną gardzi. Kto gardzi Kościołem i apostołami, ten gardzi Bogiem. Dzisiaj szczególnie, w dniach, kiedy kapłani są tak szalenie atakowani przez podejrzenia o homoseksualizm, pedofilię, także w dniach, kiedy wielu kapłanów okazuje się być osobami grzesznymi, trzeba nam pamiętać o tych prostych słowach Pana Jezusa. Człowiek może zgrzeszyć, ale kapłaństwo w nim jest darem Pana Boga i bardzo się strzeżmy, żeby nikim nigdy nie gardzić. Kto wami gardzi, gardzi mną, mówi Jezus. Pogarda to jest straszny grzech. Przez pogardę wobec ludzi można łatwo wejść w pogardę wobec Boga, a to zawsze kończy się pogardą wobec samego siebie. Do zobaczenia jutro.